W sumie ustawić szereg, ale w sumie mnie to jebie Jesteś tylko hologramem na tej niedorzecznej scenie Płynę niczym statek widmo Ty podziwiaj, robię dziś, coś robię, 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 zrobię twoją, mnie szybko Nie atakuj nie ten level, nie atakuj nie ten level Ekscyt szybko, jak na busie twoje skillę Robię w chwilę, parę lat, zaraz minę parę lat, robię w chwilę Już niedługo będziesz istnieć, tylko gdy o tym nawinę. Moja droga, już wybrana, moja droga Nie powstrzymuj, moja mała, mała mi Mówi za mną wszystkim ryj Ona patrzy na mnie teraz, zapierdala mi marzenia To już nawet nie jest go, ci Go yo go yo whoa Trzymam ci wszystko mi broń Hype pocisk rozpędzony Nigdy nie zatrzymasz go Nawet jak zasłonisz ciałem to cię przepierdoli ziom To jest amunicja ostra, Nie wystrzelam się w dzbanie To jest proste jak banie Tyle flow ile chcę Będę jebać Cię to wiem są so, są so, so, mother motherfucker fresh Ona chce Tylko cash ale zrobię ją ja chcę Jestem Volt, jestem fresh A ty co najwyżej tresz wymiku mi z uszu też Jak nie słyszysz progres, jest cały gęk lobby no bank, cały gank lobby no bank Fenomen, fenomen, oni mówią do mnie damn. Już tu tutaj krew, więc szarpie tym nogiem Szykuj hej będzie ty palone, good, good game Pojebało bało mnie tu ziom, chyba znowu zmieniam flow Płynę dalej, widmo ogrom, czym kurwa hell, hell boy, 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 boy Hell boy Fuck off Mi na koncie stuknął milion, ciebie stuka, z jestem wciąż boy, boy. Woli, że wyszedłem z tej patroli ciągle bawię się muzyką, który styl się zadowoli bierze dupa was, bo wyświetlenia większy od idoli zapisałem więcej wersów niż na kompie pornoli nawet jak wyjebię dysk, to wymyślę ich dowoli dawaj Majka, kartkę beat, tu się w tańcu nie pierdoli porówrują do najlepszych a ja miesiąc na tej scenie wbijam bass'i na to w sumie dzięki za komplement moja wytwórnia zgarnie to podziemie a koty to z wyjdą i zabiją scenę mieliście rację, ja nie jestem nawet przeciętnym raperem bo mam nie nieprzeciętne, jestem rapu biznesman nie chcę diamentów na mejszy i chcę je mieć na ścianie Po 5 promili znikam, żeby zrobić zamieszanie Sprawdzaj mój kanał, to zobaczysz, co się w czerwcu stanie Mój label wyda płytę, co na podium Oli stanie wstanie, wstanie, wstanie.